Dzień dobry Państwu, Adam Lnicki, prezes Agrofirmy Witkowo. Posiadamy około 10-10,5 tysiąca gruntów. Od jakiegoś czasu właśnie zdecydowaliśmy się na zakup i współpracę z firmą Zawadzka, Massey Ferguson. I do tej pory ta współpraca jest owocna. Jesteśmy zadowoleni z współpracy z dealerem.
Od pewnego czasu zacząłem użytkować ciągniki Massey Ferguson, z których bardzo jestem zadowolony. Stwierdzam, że cenowo są w dobrej cenie w porównaniu z konkurencją. Jest fajne zużycie paliwa, naprawdę dobre w porównaniu na hektar z innymi ciągnikami. Jestem naprawdę zadowolony.
Dealer, który się od jakiegoś czasu niedawnego pojawił na naszym rynku, gwarantuje nam dostawę sprzętu w dobrych cenach i z dobrą obsługą serwisową.